Olga Rybicka, witam Państwa i zapraszam na sport w telewizji Katowice. Oto co przyniósł dzień. Piłkarki G K S-u Katowice lepsze od Rybniczanek w finale Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim. Jutro startuje kolejny sezon siatkarskiej Plus Ligi. Katowiczanie nie zamierzają być tylko chłopcami do bicia. Skoczek z Wisły Tymek Cienciała po raz drugi wygrywa turniej czterech skoczni dla dzieci. W Rybniku odbył się finał rozgrywek Pucharu Polski w piłce nożnej kobiet na szczeblu wojewódzkim. T S ROW podejmował G K S Katowice.
Mecz dobrze rozpoczęły piłkarki z Rybnika, tworząc kilka ciekawych sytuacji. Entuzjazm drużyny Rowu został ostudzony w piętnastej minucie przez Natalię Nosalik, która strzeliła gola główką porożnym. Kilka minut później dośrodkowanie Dominiki Sykorowej zmierzało prosto do bramki, ale pewnie interweniowała Monika Iwańczuk. Katowiczanki szybko odpowiedziały, akcję groźnym strzałem wykończyła Karolina Dec, ale piłka wylądowała na górnej siatce bramki. W trzydziestej drugiej minucie o sporym pechu mogły mówić zawodniczki Rowu. Dobrze z rzutu wolnego uderzyła Agata Sobkowicz, ale piłka trafiła w słupek. Tuż przed przerwą kolejna dobra akcja Rybniczanek. Piłkę na wolne pole dostała Dominika Sykorowa. Piłkarka ze Słowacji podbiegła parę metrów i oddała strzał, który zatrzymała Monika Iwańczuk. Piłkę kilkakrotnie próbowały jeszcze dobijać Rybniczanki, ale sędzina dopatrzyła się faulu i przerwała grę. W siedemdziesiątej siódmej minucie ciekawie rzut wolny rozegrały katowiczanki. Zmylona bramkarka Rowu zmuszona była sparować piłkę na poprzeczkę. Na trzy minuty przed upływem regulaminowego czasu gry zwycięstwo katowiczanek przypieczętowała Daria Latka, która najlepiej odnalazła się w polu karnym przy rzucie wolnym i nie dała szans bramkarce rywalek. G K S Katowice, ROW Rybnik dwa zero. Piłkarki z Katowic wygrały Puchar Polski na szczeblu wojewódzkim.
Na pewno cieszymy się z, z tego zwycięstwa. Jak było widać, łatwo nie było, choć